Cześć, witam Was bardzo serdecznie. W moich filmach bardzo często proszę Was, namawiam do tego, żebyście byli kreatywni i żebyście próbowali rozwiązywać problemy, a nie je piętrzyć czy tworzyć. Takie podejście cechuje tak zwane pokolenie starszych panów. Wywodzi się to z jakichś tam czasów PRL-u, mniejszych, znaczy głębszych lub płytszych, gdzie po prostu typowy Polak musiał po prostu nauczyć się kombinować i, tak jak wspomniałem, rozwiązywać problemy, a nie je tworzyć. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak można rozwiązać, wydawałoby się, prosty i trudny problem, a mianowicie kwestię czujnika temperatury w listwie wtryskowej gazu. Słuchajcie, od jakiegoś czasu mam problemy z instalacją gazową, która jest zainstalowana w moim prywatnym samochodzie. Jest to Ford Focus. Pojawiał się już na tym moim kanale kilkukrotnie. Wbrew pozorom jest to bardzo dobry samochód, jesteśmy z niego zadowoleni, ale jak każdy przedmiot się starzeje wraz z ilością przejechanych kilometrów, no i zaczynają pewne bolączki i wynikające z wieku, i wynikające z przejechanych kilometrów wychodzić. Mógłbym nakręcić Wam odcinek o współczesnych samochodach z DPF-ami, jakie użytkujemy w firmie, w której pracuję. I powiem Wam szczerze, pewnie nie jedna osoba by się trochę przestraszyła kupna nowego samochodu, szczególnie z silnikiem diesla, z tak zwanym DPF-em, czy to suchym, czy to tak zwanym mokrym, czyli FAP-em. To, co się dzieje w tej chwili z tymi samochodami, to powiem Wam szczerze, jest po prostu dramat. I mimo tego, <laughs> że stać mnie na dużo lepszy samochód, to uważam, że właśnie taki prosty samochód z prostym silnikiem, do którego na każdym złomie można kupić części, jest wbrew pozorom dobrym rozwiązaniem. Jest bardzo dużo zamienników, jest bardzo dużo mechaników, którzy potrafią po prostu tego typu samochód ogarnąć. Ale nie o tym dzisiejszy odcinek miał traktować. W tej listwie wtryskiwaczy gazu z tej strony znajduje się króciec i do tego króćca, albo raczej w tym króćcu, wtopione były przewody i wraz z nimi czujnik temperatury gazu. Niestety w momencie, kiedy chciałem zrobić kalibrację instalacji gazowej, nie spodobały mi się wartości pokazywane w polu temperatura gazu.
Oczywiście pierwsze skojarzenie, no coś podziało się z czujnikiem temperatury gazu. Ten czujnik w tym króćcu, takie ulubione słowo mojego kolegi, w momencie kiedy brakuje fachowego nazewnictwa na jakiś element, to używamy takiego sformułowania króciec na różne dynksy i wichajstry, które nie mają jakiegoś ściśle fachowego nazewnictwa, choć oczywiście na pewno to się w jakiś sposób fachowy nazywa. Pewnie jest to jakaś redukcja, przedłużka, może nie przedłużka, redukcja. Nieważne. W każdym razie w tym oto króćcu przewody od czujnika temperatury zostały wklejone, zalane i niestety po kilku latach po raz pierwszy uległy uszkodzeniu, jakieś 5 mniej więcej lat temu. Wówczas na szybko znalazłem najprostsze rozwiązanie do wystających kikutów, dolutowałem się, zaizolowałem na tyle, na ile można było, no ale przetrwało to tylko kilka lat. Samochód niestety jest elementem, który się porusza, pewne rzeczy w nim się trzęsą, no i doszło do delikatnego, nazwijmy to, nadgryzienia tych przewodów. Dostała się gdzieś tam wilgoć i w momencie, kiedy chciałem zdiagnozować ten czujnik, jest to czujnik typu 4,7 kOhma. Jego rezystancja, jeśli dobrze pamiętam, wraz ze wzrostem temperatury maleje. Podłączyłem miernik, rezystancja około 8 kOhm, wiadomo, stety, niestety, wniosek jest prosty, czujnik do wymiany. Ale oczywiście mamy długi weekend i gdzie taki czujnik kupić? Tu w tym momencie nie pozostaje nic innego, jak uruchomić właśnie wspomnianą przeze mnie funkcję na początku filmu, czyli szukamy rozwiązania problemu, szukamy ratunku i musimy być kreatywni. Jakiś czas temu, kupując różne elementy do mojej instalacji gazowej, gdzieś tam rzucił mi się w oczy czujnik temperatury, tak zwany parownika, który jest wkręcany, jak sama nazwa wskazuje, w parownik wel reduktor gazowy. Ten czujnik zainstalowany W reduktorze oczywiście wskazuje nam temperaturę parownika wel reduktora. Jest na króciec 5 mm. Ale ten króciec był bardzo długi. Zacząłem się zastanawiać, długi weekend, kupić na pewno tego <laughs> nigdzie teraz nie kupię, a samochód trzeba uruchomić, żeby można było z niego korzystać. Jak zatem ożenić ten króciec z takim czujnikiem, no bo to mi tylko przyszło do głowy. Otóż trzeba w jakiś sposób mechanicznie je połączyć. Najprostszym rozwiązaniem jest wywiercić otwór w tym króćcu, nagwintować go i wkręcić czujnik temperatury na pastę termoprzewodzącą. Oczywiście, tak jak Wam przed chwilą wspomniałem, oryginalny ten króciec był króciec z gwintem w tym czujniku, był bardzo długi i mówiąc krótko, po wkręceniu wystawał mniej więcej tyle. Doszedłem do wniosku, że ze względu na to, żebyśmy mieli jakąkolwiek dokładność wskazywania temperatury, dobrze by było, żeby on był jednak tu głęboko wtopiony. Na tą chwilę nie ma takiej możliwości, żeby to zrobić, ale i na to jest pewne rozwiązanie. Za chwilę Wam o tym opowiem. Skróciłem ten króciec z gwintem, wywierciłem na tyle głęboko otwór, na ile się dało. Mam tak zwany gwintownik maszynowy, on jest troszkę, powiedzmy, płytszy, choć może nie do końca jest to stricte maszynowy gwintownik, jest to taki bardziej uniwersalny gwintownik, jedno, nazwijmy to przejściowy, czyli mówiąc krótko, nie trzeba trzech gwintowników, żeby wykonać pełny gwint. No niemniej jednak on nie jest, jak to się mówi, gwintownikiem, który łapie od zera, czyli tego gwintu, mówiąc krótko, w środku no jest tyle, ile jest, tyle, ile ten mój gwintownik był w stanie go naciąć. Po skróceniu tego elementu już jestem w stanie to wkręcić na jakąś głębokość. Celowo została tu delikatna przerwa. W momencie, kiedy kluczem to dociągnę, to spokojnie to się wszystko mi schowa. Mam przynajmniej taką nadzieję, bo tak jak widzieliście, zrobiłem tutaj delikatne podcięcie. Oczywiście całość zostanie wkręcona na pastę termoprzewodzącą. No ale ktoś powie, stary, no dokładność odczytu temperatury będzie fatalna. Zgodzę się z Wami, ale i na to jest rozwiązanie. Nie mam przy sobie akurat tej taśmy, ale kiedyś Wam pokazywałem taśmę, która nazywa się Armaflex, która jest stosowana w chłodnictwie i taśma ma za zadanie izolować różnego rodzaju elementy, nazwijmy to, w systemie chłodniczym. Cóż zatem ja zrobię? Po zamontowaniu tego wszystkiego w listwie wtryskowej. Zostanie całość zaizolowana właśnie tym tak zwanym armaflexem, po to, żeby tutaj te warunki termiczne były jak najlepsze i żeby temperatura wskazywana przez czujnik, mimo tego, że on nie jest tu w środku umieszczony, no była jak najbliższa oryginałowi. Oczywiście fajnie by było, gdyby udało się kupić czujnik, który tą tulejkę ma mniejszych rozmiarów, natomiast jestem przekonany, że na tą chwilę to rozwiązanie musi się <laughs> sprawdzić, bo nie ma innej możliwości. I na pewno na jakiś czas wystarczy. Zastanowię się, czy próbować kupować tego typu króciec nowy, oryginalny, czy spróbować jeszcze coś wykombinować, a mianowicie może kupię sam czujnik 4,7 kOhma i ponieważ tutaj tego mięsa jest dużo, nie wiem, nie będzie tego widać, ale może uda mi się tu poświecić, żebyście zobaczyli. Otworek jest przelotowy bardzo mały, więc tutaj można śmiało wywiercić jeszcze przynajmniej jeden otwór i w razie czego zastosować jeszcze jakieś inne rozwiązanie. Na tą chwilę to będzie musiało wystarczyć i będzie i tak lepszym rozwiązaniem niż czujnik, który oszukiwał o ponad 40 stopni, czyli być może się powtórzę, po zmierzeniu miernikiem rezystancji, rezystancja była około 8 kOhmów. No cóż, idę zamontować ten czujnik. Wam bardzo dziękuję za uwagę i jeszcze raz pożegnam się stwierdzeniem: bądźcie kreatywni, rozwiązujcie problemy, nie twórzcie ich, kombinujcie, myślcie, aby życie stało się prostsze i łatwiejsze dla nas wszystkich. Tym górnolotnym stwierdzeniem żegnam się dzisiaj z Wami. Do kolejnego odcinka. Cześć, trzymajcie się.